Cześć, z tej strony Julia Kostera, jest godzina siódma dziesięć. Tak nie miało być. Generalnie co dzisiaj jest za dzień? Niedziela, trzynastego września i wy o tym nie wiecie, bo jeszcze z tego z Kacprem nie mówiliśmy, ale dokładnie rok temu rozpoczęła się nasza wspólna przygoda i od trzynastego września dwa tysiące dziewiętnastego jesteśmy razem po prostu. I tak, jako że ja jestem osobą, która lubi prezenty dawać, szczególnie takie kreatywne, bo wiecie, można dostać coś materialnego, to będzie drogie, bla bla bla, ale co z tego? Ja wolę dawać takie rzeczy, które się nie zapomina. Na Dzień Chłopaka coś robiliśmy, na walentynki zawsze jest coś, gdzie gdzieś idziemy i coś robimy. W każdym razie, dzisiaj wymyśliłam, znaczy wymyśliłam to jakiś tydzień temu, że Kacper poleci motoparalotnią. Skąd to się w ogóle wzięło? Zacznijmy od tego, że Kacper zawsze mówi, no ja uwielbiam y, adrenalinę, chciałbym na przykład skoczyć na bungee i w ogóle. Ja tak sobie przekminiałam, kurde no bungee w Warszawie tak średnio, ale jakieś podobne tego typu rzeczy. Też mi mama podesłała jakąś taką stronę, gdzie można wybierać sobie jakieś atrakcje, lot szybowcem, masaże, degustacja win i w ogóle. I z tego wszystkiego pomyślałam, że polecimy motoparalotnią. Ale historia nie była taka prosta, że ja po prostu zamówiłam tą motoparalotnię i zajebiście termin jest. Tylko pierwsza motoparalotnia, jaka miała się odbyć, miała się odbyć w Warszawie na Wilanowie przez jakąś stronę, która jest nieogarnięta. Nie było w ogóle terminów, nie dało się dodzwonić i ja już taka zestresowana, bo to był czwartek, czyli tak chwilę przed niedzielą, ja już tak myślę, kurde, no nie dostanę tego prezentu. Zamówiłam specjalnie takie coś. Ładne pudełeczko, gdzie w środku jest ten voucher, specjalnie, żeby było tak, wiecie, ładniej. No i ten voucher jest to stary, więc mam jeszcze w telefonie ten nowy. To na Wilanowie nie wypaliła, ale wypaliła taka, która jest godzinę drogi od Warszawy. Dlatego tak wcześnie wstaliśmy. Nie będę za dużo gadać, bo już w sumie się nagadałam. Musimy lecieć do Kacpra, on nawet nie wie, że jest z tego film, nie wie, gdzie jedziemy, co będzie robił. Zaraz zobaczymy, czy się chociaż domyśla, więc nie przedłużamy i lecimy na górę. No bo nagrywam z tego film.
Siema. Siemano.
Ogólnie nie wiem, co w tym filmie będziemy... Wiem, co będziemy robić, ale nie wiem, co będziemy mówić. Czy chociaż się domyślasz, co będziemy robić? Czy masz coś w głowie, co chcesz powiedzieć, jakby, że o wiem, to może być coś takiego.
No idziemy gdzieś na zewnątrz.
No to tyle.
Mam wziąć buty, które nie szkoda. Offroad.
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 Na szczęście nie wiem, co to jest, <laughs> ale nie. Yy, idziemy do auta. Najgorsze jest to, że teraz trzeba znaleźć adres. A wy słyszeliście, co to jest? Kacper poleci motoparalotnią. I żeby znaleźć ten adres, ja potrzebuję najpierw chwilę przekminić wszystkie maile, przekminić, <laughs> gdzie co było i odnaleźć ten adres, bo to jest dosyć, dosyć dziura. Dobra, mamy tutaj, że to...
No to offroad w lesie, wiedziałem.
Tak?
Aha. Prawo czy lewo?
Czekaj sekundę, bo szukam, szukam!
To strzelaj, strzelaj, strzelaj.
Strzelam, że lewo. Pewnie prawo.
Nie, bo tu za szybko trzeba skręcić znowu. Więc y, pojedziemy nigdzie.
Dobra, masz nawigację.
Jesteś pewna?
Tak średnio.
Musisz mi mówić, bo ja zaraz rozpoznam co, gdzie i jak.
Dobra. To ja jestem nawigatorem.
It was at this moment that he knew. He f***ed up.
Lewo.
Julka jest najgorszą nawigatorką w Polsce.
Trochę tak, bo ja jakby nie ogarniam czasami tego wszystkiego. No to jest ciężkie do ogarnięcia. Będzie fajnie chyba, mam nadzieję, że ci się spodoba. Lubię takie kreatywne prezenciki, a ty, Kacpi?
Nie no. Ja lubię wiedzieć, co się będzie działo, ale...
<laughs> Ale niespodzianki są ciekawsze.
To niezła niespodzianka, kazała mi prowadzić samochód.
No przepraszam, Kacper, no ja nie mam prawa jazdy jeszcze. Jakby też po- potrzebny jesteś, żeby móc to zrealizować. Mogłam...
czterdzieści trzy kilometry, trzydzieści cztery minuty. Ja już tutaj w głowie obliczam co, gdzie i jak.
To niedobrze. Znaczy niby dobrze, ale go, nie, na pewno się nie domyślisz, no nie ma opcji. Nie ma opcji.
Jedziemy na konie.
Tak.
Dobra, i tak mi nie powiesz, więc nie strzelam.
<laughs> Tak nie. Moi drodzy, podjęliśmy taką decyzję, że generalnie czasami jak jedziesz, tak jak Kacper opowiadał z tym paintballem, że jak jedziesz na paintballa, to już milion kilometrów zanim ten paintball będzie, masz wszędzie znaki, że paintball, skręć tu, skręć tam i pomyśleliśmy, że mogą być też takie znaki do naszej atrakcji. Jak będą, to wtedy zniszczymy takie pierwsze wrażenie, więc postanowiłam podarować teraz tobie to, żebyś sobie otworzył i sprawdził, co to. <laughs> Kapsi.
<laughs> Dziękuję.
Dziękuję.
Zajebista kopertka, zawsze taką chciałem.
No weź, no ale... Bo chciałam, żeby ładniej wyglądało niż jakiś ten. Niż jakbyś miał mieć jakiś elektroniczny w ogóle.
Dobra, to już tu?
Psi, dawaj.
Bam, bam, bam. <laughs>
Dawaj, bo nie zdążymy.
No czemu tego nie ma?
<laughs> Ja nie wiem. Będziesz latał i napisałam ci życzonkę.
O, fajne, myślałem o czymś takim. Kochanie, życzę nam kolejnego wspólnie spędzonego roku. Dziękuję, że przy mnie jesteś. Spełniaj marzenia, a dziś możesz śmigać z głową w chmurach. Kocham cię, Jula.
Panie myślił?
Mhm.
Mua.
Ja myślałem o czymś takim niedawno. I pogodę trafiliśmy, co?
No właśnie. I dupa.
Tu adres do niego na chatę przecież.
Weź mnie nie strasz.
To do niego na chatę adres. Nie no, tutaj z tego pola pewnie startujemy, nie dygaj.
I nagle się okazuje, że nie.
Jednak może nie z tego pola.
Ja jestem na, w tym rysie według tego adresu, co był podany na Facebooku i troszeczkę się zagubiliśmy.
Proszę wpisać lądowisko Rysie w Google albo w Google Mapy zajrzeć lądowisko Rysie.
Okej, okej, to już jedziemy.
No jesteście pewnie gdzieś blisko.
Mhm, tak, tak.
czterdzieści jeden minut.
Nie p***dol. Ale my jesteśmy w Rysiach.
dwadzieścia. Ale jest Rysiów milion, kochanie.
No ale skąd miałam wiedzieć? Już się nie uda to dzisiaj. Halo? Ja dzwonię jeszcze raz, bo ja weszłam na Facebooka Parataxi i kliknęłam w linka, żeby...
Lądowisko Rysie, Google Mapy, ma pani Google Mapy?
Wiem, ale pokazuję... Tak, mam. I wyszło mi teraz trzydzieści osiem minut od miejsca, w którym jestem, bo jesteśmy w Rysiach, tylko że trzydzieści osiem minut od tych drugich.
A, to dziękuję, to już dzisiaj nie dam rady.
Wczoraj się popsuło, bo w ogóle mają na Facebooku chyba zły adres. W każdym razie zrobiło się wczoraj przykro, no i się nie udało. I dzisiaj znowu jest godzina siódma. Jesteśmy podwójnie bardziej niewyspani.
Nie, ja dzisiaj jestem bardziej wyspany.
Serio?
No.
Nie.
Tak.
Naprawdę?
No. Julka, jak znowu nas wywiozłaś w las.
No to już byłoby niemożliwe. No jesteśmy na polu.
Czy tu jest rysie lądowisko? Mam nadzieję, że tak.
Tak. Jest napisane Rysie Lądowisko. Udało nam się dojechać w końcu na miejsce. Jesteśmy na totalnym polu, przynajmniej jest ładne słoneczko. Ja bym tam dostała zawału, przysięgam. Kacper mi mówił, że on by chciał na przykład skoczyć na bungee, czy coś takiego, że on to lubi taką adrenalinę, a ja się dziwnie czuję, jak samolot startuje, to ja już się tego boję. A co dopiero jakbym miała siedzieć sam na jakimś krzesełku.
Ja. Zajebiście.
I co, chłopie?
Wow.
Ile emocji?
Końcóweczka, zejście to jest, kurde.
No, ale ja też jakby się tak kręciliście, ja tak patrzę, mówię, Boże święty, ja bym nie dała tak rady.
Oh. No na początku tak leciliśmy powoli, powoli, bo w stronę pod wiatr byliśmy. Więc tak leciutko, leciutko. I nagle tak wiesz, zawrotka i zrzum, i zrzum, i zrzum. Elegancko, dzięki wielkie. Dobra, uwaga, opowiadanka wrażeń.
A więc tak, najpierw wsiadam i od razu z buta lecimy. I na twarz mi leci mokre i ja tak myślę, kurde, skąd? Ale w sumie fajnie, bo już zaczynamy się wzbijać. I tak jak podlatywaliśmy, to cały czas byliśmy tak kątem do góry i jak tak przechyleni w górę, to czasami tak wiatr wiał i tak kurde myślę, ciekawe czy Jula sprawdziła, czy, czy to bezpieczne. <laughs> Tak przez chwilę, bo tak nie, nie czułem pewności od tego ziomeczka po prostu. Nuda, kurde.
No, no, no.
Ale wtedy nagle on robi zawrotkę, że w drugą stronę. Ja myślę, o, nawet fajnie się zaczyna. No i przyspieszyliśmy trochę i jak wracaliśmy i najlepszy moment był, jak, jak zaczął te wireczki w kółko i to, i to było najlepsze.
To, to, to.
I tak ja bym w sumie mógł tak latać cały czas, że w kółko by mnie yy, wirował w dół, jak spadliśmy, to z powrotem do góry i to by było dużo ciekawsze, bo tak te oglądanie widoczków niby spoko, ale, ale nie było takie super jak to.
Tylko... Ale wolałbyś jakieś takie...
Wolałbym, żeby uuu, uuu, wiesz o co chodzi, albo żeby udawał, że mamy wypadek, albo coś takiego.
No, no, no.
To by było najfajniejsze takie rzeczy.
Wróciliśmy do cywilizacji, do Warszawy. Idziemy po jedzenie dla naszego kota. I się z wami żegnam, ja? A ty?
Ja nie.
Kacper nie. Dzięki wielkie za obejrzenie, dziękuję za wystąpienie. Zostawcie lajka, subskrypcję, takie tam, jakiś tam komentarz. I Kacpi? Myślałam, że powiesz Elubina.
Elowina.